O nie, trafiłem do więzienia Tung Tunga, zobaczcie, jak on tutaj teraz stoi, no nie, i teraz co, musimy kliknąć play, żeby stąd się wydostać?
Tung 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 tung.
No nie, naprawdę jestem w więzieniu, a tam chodzi Tung Tung, musimy stąd się wydostać, Ruzia, musimy stąd uciekać szybko jak możemy.
Maciek, Tung Tung się spierdział, nie widziałeś?
Nie, to byłem ja ze strachu przed nim.
O fuj, no weź, jesteśmy w jednej celi, a ty tutaj takie rzeczy robisz.
Musiałem, bo już nie wytrzymałem.
O, o, co się stało?
O, spierdziałem się, przepraszam, znowu poleciało tyłem.
O nie, <laughs> o fuj, Maciek!
Szybko, chyba tędy musimy uciekać. Tutaj jest jakiś wentyl, tutaj co jest napisane?
Kontynuuj, kontynuuj bicie. Okej, Maciek, nadstaw się.
Nie, nie możesz mnie bić, bo ci założę kartę niebieską czy zieloną.
<laughs> Jak to nie? A!
Co?
Ej, ten rekin na mnie warczał.
O, tralalero tralalala. Tralalero tralalala.
Tralalelo, tralalala. Ej, on gada?
No, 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 można go kupić, ale lepiej nie, lepiej nie.
Tralalelo, tralalala. Tralalelo, tralala. Dobra, Maciek, prowadź, bo ja się jak zwykle tutaj zgubię jak księżniczka w opałach.
Już, bo odbija mi się w żołądeczku, nie mogłem nic powiedzieć, no.
<laughs> Maciek, jak możecie odbijać w żołądeczku?
No normalnie, bym beknął żołądkiem. A nie, bo to znaczy, że chyba brzuszek jest głodny wtedy.
Eee...
A, no ta.
No to ty jesteś głodny i ci burczy w brzuszku, tak? Czy co?
Chyba, chyba chodziło o burczenie w brzuszku, ja już nie wiem, no. Może tak, może to tak się nazywało, no.
No ale jak... Nie. Maciek, burczy w brzuszku to nie znaczy, że nie możesz mówić.
Co tam masz za kluczyk jakiś płaski?
Francuski!
Ty, on jest tak płaski jak twoje zęby.
No co? No, no jak... A, to dobrze, mam proste i równiutkie.
Jak twoje, jak twoje plecy.
No, plecy też mam proste, nie mam skoliozy.
Jak twoje uszy.
Uszy proste?
No masz to u góry takie kocie uszka założone, nie?
To... A, no to ja mam takie słodkie trójkąciki, kocie uszka.
No, ty, ty masz, ty, ty masz te, jak to się mówi na te trójkąciki i to Doritos.
Dobra. Co?
O, Doritosy masz na głowie.
Tak, Doritosy, ty masz Doritosy na głowie, weź się o...
Doritosy masz na głowie.
Weź, Maciek, dobra. Oj, patrz, to jest ojciec Tunga i matka Tunga i Tung Tung.
Tunga tata. No. I zauważył nas tung tung szybko, guzior czerwony, guzior czerwony, klikaj i uciekaj do góry, goni mnie, goni mnie.
Eee... No nie, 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 nie. A! Chodu, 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 chodu. Szybciej, Maciek, szybciej!
<laughs> On ma pałkę, on ma pa...
Szybciej.
Takie isia ma nie...
Ej, on coś gada, on coś gada.
No gada po swojemu, ale go i tak nigdy nie czai.
Tung, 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 sahur.
A spadł na dół, e, spadł na dół, spadł na dół mnie.
Tung, tung, tung. <laughs> Maciek, on gada. Tung, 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 sahur.
Tung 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 sahur, co?
Tung, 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 sahur. Tung, tung.
Jestem Maciek, nie Sahur. On mnie pomylił z kimś.
Maciek, uspokój się, ty znowu to zrobiłeś.
O! Bombardino krokodillo. O.
Bombardino krokodillo, bombardino krokodillo.
Tak jest.
Musisz to powtarzać. Maciek, musisz to powtarzać co najmniej dwa razy, żeby miało to sens.
Poczekaj, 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 ja to zaraz gliczuję. O! Fik!
E, jak tam weszłeś? Ja też chcę.
Fik! Ja wiedziałem, bo ja widziałem tutaj wszystko, czyli to będziemy musieli wszystko pokonać.
Ej, ej, ja też chcę, ja też chcę.
<laughs> Ja chcę iść tam dalej, ja chcę iść tam dalej. O, sekrety, sekrety odkryte, zobacz, siema.
Maciek! No Maciek, weź zejdź, ja Też tam chcę wejść.
Zobacz.
No jeszcze sobie, jeszcze, no nie, jeszcze sobie dansuję, no nie wierzę, no.
Zobacz, ja tam tańczę. Idę, ty, idę, obczaj, idę obczaić sekrety, tego się nikt nie spodziewał, że można uciec na dwa sposoby pewnie.
Wiesz co? No.
Aha, tam już nie mogę iść.
No i co? Nie kozacz tak, Maciek.
No, jak ty nawet nie umiesz tu skoczyć, to tam, to tam sieci na przy Bombardino Krokodino, nie?
Bombardinio. Bo, bo mogę się... O, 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 prawie mi się udało. Prawie mi się udało.
A tutaj, a tutaj gdzie ja bym był?
Maciek!
To udało ci się. Uuu, to jesteś szczęściara.
Ej, ale zobacz, ale zobacz. Ja, ja nie mogę przejść dalej, zobacz. Ja nie mogę tu wejść.
Ty, widzowie, widzowie, zrobimy to tak, że cofniemy się tutaj z powrotem i zobaczymy, co tutaj później będzie, dobra?
Okej.
Dobra, to może robimy to tutaj, tutaj, o tu idziemy. Albo chodź, ja idę, ja idę zobaczyć, idę zobaczyć, idę zobaczyć, zobaczmy, zobaczmy, co tutaj będzie.
Gdzie idziesz? No to chodźmy, chodźmy, zobaczmy.
Tylko trzeba uważać, trzeba uważać, trzeba uważać, trzeba uważać na wszystko teraz, bo to wiesz, jak to jest.
Wow! Czy jesteśmy panami tego świata, Maciek? Pokonaliśmy Tung Tunga chyba.
No tak, ale tutaj jest najgorsze to, że nie można się wydostać stąd jakoś. My moglibyśmy iść tym tunelem, później powinniśmy chyba tędy przebiegać, tak?
A! Maciek, to chyba nie o to chodziło w tym więzieniu.
No to na pewno nie chodziło, ale odkrywamy sekrety na pewno, które tutaj są.
Ej, widzowie, to jest...
Chyba, chyba tędy trzeba pobiec teraz, fik.
Tak, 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 idziemy tędy. Ale i co teraz zrobimy?
No właśnie jest mały problem, chyba nic już nie zrobimy.
Pokaż mi swoją głowę.
O, spadłem!
No nie!
I na koniec świata. Jeszcze dalej, czy nie? O, ciekawe, gdzie mnie teleportuje.
O, ja też lecę.
A, wy, wykorzystało mnie tutaj, aż do tyłu, do tego, będę musiał od nowa kliknąć.
Czemu to tak długo się leci? Ej!
Nie wiem, ja muszę zobaczyć, czy tylko wentyl jest otwarty. Wentyl jest otwarty, dobra, mogę uciekać do góry już szybciutko, bo tung tung mnie goni.
Ej, poczekaj na mnie!
Nie, bo mnie goni.
Tung, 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 sahur, tung, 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 sahur.
No. Ty, ale jaki fart był w ogóle, co? Że udało nam się wrócić do tego miejsca. O, Bruzia biegnie.
Biegnę, no przecież biegnę, tylko tung, tung, tung za mną biegnie.
Yy, tung tung sahur się yy, kupę zrobił. Kupę zrobił.
Fuj, no Maciek.
Dawaj naprzód!
No ej, no weź, bo ja znowu prawie weszłam w tego glitcha.
Biegniemy dalej. Jakiego glitcha?
Po...
Łopatę bierz i kop rowa normalnie, kop rowa.
Poczekaj!
Let's go!
Ja nie będę kopać rowa, no co ty?
Kop, jesteś grabarzem w dzisiejszym odcineczku.
A, czyli muszę ci wykopać grób, okej.
Nie, sobie musisz.
A to, to <laughs> na pewno.
<laughs> No musisz sobie, nie mi.
Maciek, ja mogę ewentualnie tobie, tobie wykopać. No poczekaj, bo mi deski złamiesz.
Deski się łamią same.
A! No i złamałeś mi deskę, Maciek.
Uuuu.
Nie miałam żadnych szans, żeby to przejść, bo mi ją złamałeś.
A ty cwaniaro! <laughs>
<laughs> Maciek!
A chciałem cię wykorzystać tutaj, że udało mi się. Da... Raz, dwa, trzy. A widzisz, dało radę podwójnie.
Aj, a chciałam cię zrobić, bo ci grób wykopałam.
Nie ma. O, ty, wchodzimy do Czachinio Babinio.
Idź dołem.
Czachinio Babinio. Jakim dołem? Nie, do, dołem to trzeba, jak się źle skoczy.
Ej, w ogóle to jest, ej, to, ej, to jest Squid Game, <laughs> ale już ułatwili planszę.
No bo to jest Squid Game dla głupich.
Ej, nie mów tak. Ej, ja pływam!
O! Płyniu, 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 płyniu.
Wow, Maciek! Tam ognista kula leci!
No wiem przecież.
<laughs> Biegnij, albo płyń!
Płyniu, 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 płyniu.
Gul, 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 gul.
A dlaczego tu pływamy w tych ściekach? A tutaj jak ktoś nasi...
Chodź, schowaj się!
A jak ktoś nasisiał? Gol, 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 gol.
Ochyda.
Dobra, po drabinie do góry.
Nie, nie, musia, nie, nie musiałeś mi tego, Maciek, mówić, że to są jednak ścieki i ktoś tam mógł nasikać. A, tung, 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 sahur!
Mogło tak być.
Tung, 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 sahur!
Szybko, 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 ciągnij wajchę.
Tung, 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 tung. No nie zdążyłam nacisnąć wajchę.
Goni mnie, goni mnie! On zaraz będzie gadał po mojemu. I ja, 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 ja cię nie rozumiem, Tung Tungu.
Tung, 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 tung.
A ciekawe, co by się stało, jak ja bym się zamienił w jego mamę.
Maciek, bo musisz...
Czy on by wiedział, że to ja, jest jego mama, czy nie? Czy by mamę rozpoznał?
<laughs> Ej, to weź się zamień w mamę.
A tutaj o co chodzi?
Sarania. Ej, w ogóle Sarania, to znaczy kocham cię po koreańsku, wiesz, Sarania?
Coś nie wierzę, coś nie wierzę. Dobra, respawna zrobiłem. Jak jesteś gotowa, to dawaj, pędzimy windą do góry.
A! Dobra, jestem ready.
Raz, dwa, trzy, klikamy.
Trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No nie działa!
Bo...
O, działa.
A, jesteś prawie, jesteś prawie na mojej wysokości.
Ui. Jestem nad tobą, Maciek.
Sorry. Nie, jesteś nade mną. Pod, pode mną.
Nad.
Pod.
Pod, nad. <laughs>
Wszyscy widzieli, że jesteś pod.
Nie, nieprawda.
Dobra. Bierz, bierz napój wysoko ten biegowy i skaczemy!
Dobra. Wi, wi. Maciek, ale w ogóle... O! Myślałam, że to jest czerwone pole i nie można na nie skoczyć.
No, a przypominam, że uciekamy od tralalala trum tung tunga.
A!
O, ale fartuch miałaś, fartucha miałaś znowu.
No... A, znowu trafiłam do Masterchefa, okej. <laughs> O, hopsasa!
Niu, niu, niu.
Hopsasa!
Dobra, to nie jest takie ciężkie, jak się biega szybko i się codziennie biega po dwadzieścia kilometrów dziennie.
O! Tralalelo. No raczej, Maciek, raczej. No co ty sobie wyobrażasz?
Ty, dopiero mamy pięćdziesiąt dwa progresu, jak to się tutaj wszystko szuka.
Ej, tam jest magazyn!
Aha, no tak, trzeba było coś ten...
No, no nie.
Znajdź lidera.
Maciek, to już po mnie.
Dlaczego?
Bo to jest drabina!
Przecież drabina to nie jest takie ciężkie.
<laughs> Maciek, przecież ja tutaj zawsze utykam i nigdy nie przychodzę więzienia przez tą drabinę.
Niemożliwe. A ten co szuka? Ten co szuka?
Dra- On szczęścia szuka.
No weź się posuń, bo mnie popychasz drabiną moją.
No ja nie mogę.
O fik. I za pierwszym razem, bo to zależy, jak postawisz drabinę.
Wow! Wow! Wow, Maciek!
Co?
Zobacz, odwróć się.
A że już jesteś tak szybko za mną? No i dobrze.
No.
Dobra, teraz szybciutko tutaj skaczemy, bo jest metoda na to, żeby szybko uciekać stąd.
No ja... Ja nawet... Ale zobacz, jak to się wszystko zlewa w jedną całość. Ja nic tutaj nie widziałam prawie, gdzie skaczę.
A może tak, dawaj szybko do góry.
O nie, Maciek, Maciek, co się ze mną dzieje? Co się ze mną dzieje? Tung, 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 sahur, tung, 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 sahur. Sara, nie.
Tung, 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 tung jest za tobą? Co się stało? Co się stało? Co się stało? Spadłaś?
Spadłam, spadłam.
Czy popchnął cię? Popchnął cię!
Tak popchnął mnie taki zielonowłosy gnom.
Może tak być, że cię popchnął. Dobra, teraz to tutaj wentylację trzeba było zrobić.
Maciek! Maciek, mam problem z rurą. <laughs>
No to musisz rozwiązać ten problem jakoś sama.
Ale centralnie mam problem z dziurą.
Fik. Dobra, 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 niemożliwe, niemożliwe.
<laughs> Ale, no mówię ci, że miałam problem z dziurą.
Mhm. A gdzie jesteś?
No, na tych teraz w, e, zaworach, ale nie pamiętam, gdzie się szło.
Dawaj szybciutko, bo tutaj drabiną trzeba szybciutko uciekać. Trzy wentyle wyłączone.
No przecież, przecież Maciek biegnę! No ile sił w tych moich nóżkach króciutkich.
Ale ja jestem krótszy od ciebie.
Nie, nie jesteś krótszy.
Dlaczego mi tyle często przychodzi, że musi Tung Tung dodać mnie do ulubionych? Ja go nie dodaję do friends listy.
Nie!
Co?
Spadłam.
Nie, nie, niemożliwe, przecież to nie jest ciężkie.
<laughs>
To jest ucieczka w stopniu dla dzieci.
Maciek, bo mnie...
O.
Ja ci mówię, ja mam dzisiaj jakiś problem ze sobą.
Ja tego nie lubię, ja tego nie lubię teraz, to akurat tutaj co aktualnie skaczę, bo to jest mega ciężkie dla mnie. Fik! Nie mogę, bo to automatycznie mnie popycha wiatr, nie mogę.
Poczekaj na mnie, człowieku!
Dobra, udało się.
Wiatr, ta wiatr cię popycha, to po prostu dmuchasz te pod nosem i cię popchnęło.
Wiatr mnie popychał, było widać.
Odurzył.
Dobra, poczekamy w Dancing in the Floor. Dobra, co tutaj mamy do zakupienia? Oczywiście możemy Grapple Guna kupić.
Nie!
Możemy kupić jakąś aurę.
O!
Czego ta aura jest?
Kupisz mi?
God Mode'a! Uuu, czyli był nieśmiertelny.
Uuu.
I jetpacka. Jetpack nam nie jest potrzebny.
Macie tutaj w ogóle tej dziury nie widać.
No, ale jest podświetlone dla takich jak ty. Dobra, idziemy. Ty, ty, ry, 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 ry.
Czyli jakich dokończ?
Dla inteligentnych.
Aha, tak inaczej, tak?
Inaczej.
Wiedziałam, że to powiesz, wiedziałam.
Ty, ry, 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 ry. Dobra. <laughs> Zobaczymy, czy trafi.
No, dlaczego nie trafiłam?
Gdzie jest Ruzia?
No, w dziurę nie trafiłam.
Siema.
<laughs> Maciek!
No.
Maciek się dzisiaj mnie bardzo nabija. Weźcie mu coś powiedzcie.
Nie, nie, nie. Dobra, przygotuj się teraz pewnie na Tung Tunga. O, biegnie na nas.
Tung, tung, tung.
<laughs>
To e, ja piszę w kuchni, to jest tung, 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 sahur.
Bierz bazukę i kepsami.
I słuchaj, on ci, po, on ci powie, że cię kocha po e, koreańsku.
Ja, ja go też kocham, nie?
Sara nie, Sara nie, Sara nie.
I dlatego, dlatego masz moje burgery. Jedz moje burgery zdrowe.
Tak, zdrowe. Od kiedy burgery są zdrowe?
Nie byłeś taki straszny, wybuchłeś przy mnie. <laughs> Hehe.
<laughs> <laughs> Ale go porobiłeś, Maciek.
No jasne, że go porobiłem.
O!
Dawaj, dawaj, szybciutko teraz na dół.
No przecież idę, ile sił w nóżkach.
Raz, dwa, trzy. Ześlizguję się na główkę. A nie, ja tutaj tyle razy spadałem bezsensownie.
Ui! Ej, Maciek!
Okej.
Dlaczego nie spadam, tylko muszę skakać?
Dobra, jest okej. Co?
Ja idę po ścianie jak Spider-Man. Man.
No nie, czyli cię zgliczowało tak jak ja miałem to często gęsto.
<laughs> Pierwszy raz w życiu mi się takie coś przydarzyło.
O nie, zobaczymy, co ona teraz zrobi. Czy ona spadnie do lawy, czy, czy zeskoczy jakoś? Udaje się szybko zrobić.
No nie gadaj, tam jest lawa.
No jest, na końcu. Nieważne co zrobisz, bo na końcu i tak jest lawa.
A ja sobie idę, gdyby nigdy nic. La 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 la.
No nie idź, zrób już killa, zrób już killa, zrób już killa.
Jak mam się niby zrobić killa, przepraszam bardzo?
Yy, escape i odrodzenie.
No to tak nie działa.
Ej, widzowie, czemu mam po polsku? Przecież ja mam po angielsku. Język projektu English. A czemu mi tłumaczy po polsku?
<laughs> Ej, bardzo szybko się skapnąłeś, wiesz?
A czemu mam po polsku, jak mam po angielsku?
Cześć, Maciek!
Siema!
Cześć, Maciek!
No bardzo źle to zrobiłaś.
<laughs> I co? <laughs> Co mam teraz zrobić?
Zeskocz!
Dobra!
No musisz zeskoczyć, tu nie ma innego wyboru. Ruzia, Ruzia, Ruzia ten normalnie, wiecie, jej kolor to czerwony, lawa jest czerwona, więc nic jej pewnie się nie stało, zobaczcie.
O-o. <laughs> Maciek, ale wiesz, co jest najlepsze?
Co?
Ja w ogóle nie mogę tutaj zeskoczyć, bo ja cały czas po tym schodzę.
Uuu, no to jej się zgliczowało, no tung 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 cię zaraził, tung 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 cię zaraził.
O nie! O nie, tung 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 sahur, tung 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 sahur.
No tung tung sahur, dobra, to ja lecę dalej, dobra, Mission Impossible robię.
Tralalelo bombarlelo, tralalelo.
Nie, on ci zrobił trollolinio trollololo.
Tralalinio trolololo, dobra!
Czyli cię strollował ogólnie na nasze, nie? Tralalinio trollololo cię strollował.
Dobra, działa! Lecę, Maciek, lecę!
A co zrobiłaś, co zrobiłaś?
Eee, ja nie zdradzam takich tajemnic, co zrobiłam.
No dobra, bo dla widzów by się przydało to ogólnie.
No dobra, kliknęłam escape i odrodzenie.
A wcześniej tego nie zrobiłaś?
Nie, skoczyłam do lawy.
Eee, a mówiłem escape i odrodzenie, ale ona nie.
<laughs> Maciek już nie jest taki mądry.
Bo ona, ona, bo ona mądrzejsza, nie? Ale dobra, zobaczymy, czy ona się kapnie tutaj, co musi robić, nie?
No raczej.
Czy na przykład będzie brała jedno i będzie musiała iść po drugie tam do góry.
Po czym?
O, zabierzmy.
Maciek, ty nie, ty nie rób ze mnie takiej, wiesz.
Ja deskę zabieram, bo tung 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 na mnie czeka.
Uuu,
To jest robotinio tung tung tunkowaty.
lecę!
O nie, ja czekam na ciebie.
Ej, gdzie ja doleciałam? Gdzie doleciałam?
Ja muszę poczekać na Ruzię. Siema, Ruzia.
Cześć, Maciek! Cześć, Maciek!
Ruzia, dawaj, bo, ta, bo tam jest tung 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 jakiś bombardinio trollololo. Albo robotinio.
Tralalelo?
Ro, robotinio machinogano trollololo.
Ro... A nie... A nie ten?
Dziwnie. Dziwnie to wygląda, dziwnie to ogólnie wygląda. Samo ocenisz zaraz.
No dobra, Maciek.
No.
O, prawie mi spadło!
No właśnie, bo krzywo stawiasz. Widziałem, jak krzywiutko stawiłaś, a to po prostej linii się idzie. Czy było dla ciebie prosto?
<laughs> Maciek, nie będę tego komentować, bo nawiązuję do ostatniej naszej kłótni.
Dobra, dawaj tutaj.
Prosto krzywo. O!
Zobacz. Jest robotinio, miniganiowo, trollolo, bum bumbinio.
Tralalero!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj.
Czarny robot!
A. O, on strzela czymś jeszcze w nas.
Hopsa, hopsa.
No nie, dobra, jedno ramię pokonane.
Dobra, ej, ja też pokonałam jedno ramię! Idziemy łeb w łeb!
A, nie!
A, zepnę mnie, zepnę mnie!
Zaraz mnie będzie, zaraz mnie, zaraz będzie mnie dopadnie, zaraz mnie dopadnie, muszę uciekać tutaj. O!
Uuu, Maciek, udało mi się, pokonałam go!
Ale eksplozję zrobił epiczną na koniec.
Tak, zrobił BAM!
Dawaj szybko do wozu i uciekamy stąd szybciutko.
Ej, szwajcarski ser, szwajcarski...
Wsi- wsiadaj ze mną, albo nie.
Dobra, idę do bagażnika, Maciek.
Elo, uciekam.
Poszłam do bagażnika, pa, pa!
Dobra, słuchajcie widzowie, udało mi się uciec, na, gole, na górze czeka już na mnie helikopter, żadnych tutaj jest, nie ma innych już wydziwnień.
<laughs>
Ruuuzia uciekła razem ze mną, wy też uciekajcie szybciutko, zanim was tung tung złapie i słyszymy się w kolejnych mega odcineczkach.
No, oczywiście! <laughs> Tung, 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 sahur!
Pa, pa!
Pa!